Eluwina, jestem Promilo, witam was bardzo serdecznie w Minecraft Survival 1.20. No i witam was na drugim kanale, kanale Promilo. Tak, dokładnie, na tym kanale miała być kiedyś seria, która koniec końcu nie wyszła. W sumie to było kilka serii. Był Resident Evil Biohazard, był Minecraft Zaginiona Kraina, która nie wyszła. No i, bo straciłem materiał, no i był Minecraft Ekipa sezon 5, który sobie rozpocząłem. Dobra, mamy serwer. Założyłem sobie własny tutaj serwerek, jak sami widzicie, Promilo jest tam stary logotyp, bo chyba, albo nowy, nie wiem. Wiem, że będzie nowy, już takiego na kanale nie będzie. Widzimy sobie, nikt nie ma dostępu do mojego IP, nikt nie ma paczki, nikt nie ma nic. I witam was bardzo serdecznie, tak, widzicie nowy skin na wzór tutaj mojego outfitu, więc tak będzie wyglądała ta seria. Ponadto mamy licznik śmierci oraz takie o. Widać moją główkę na czacie i to jest fajne. Tak, zmieniłem swój nick. Teraz jestem 777 Promusiak, ale myślę, że ten nick zmienimy. Dobra, wsium! Dobra, są też nowe shadersy, jeszcze nigdy z nich nie korzystałem. Podobają mi się. Wyglądają mega ładnie. Wszystkie myślałem, że to lód. O nie, nie dodałem jednego moda. Dobra, wbijamy i słuchajcie. Na tym kanale, no, poprzednie filmy były słabe jakościowo i też słabe w wykonaniu. Więc... A, no, ten mod chyba tu działać nie będzie. Ale tak, były słabe w wykonaniu, więc dałem je na niepublika. W playlistach chyba są. Ale Minecraft ekipę zostawiałem, bo to jest taki ważny kawałek oczywiście. No i co? Zetnijmy to drzewo. To sobie może tu podgłośnimy. No. Tak. Więc na pewno na tym kanale będzie póki co tylko survival. Myślę, że będzie się fajnie go oglądało. No i postaram się, by był on mega czadowy, superowy, no. Dobra, mamy jabłuszko nawet, jeszcze mamy jabłuszko, jabłuszko mamy. Tak, też widzicie, no właśnie, podoba mi się ten skin. Został właśnie stworzony na wzór mojej bluzy, moich spodni, tylko te kurde sznurki czarne. No ale dobra, mamy też nową pelerynkę z Microsoftu. Jeszcze jej nigdy chyba nie miałem, no na pewno nie, na pewno nie. Ekwipunek oczywiście, sium. Mamy tu trochę modyfikacji, sami widzicie. No i dobra. Stwórzmy oczywiście deski, crafting table, tutaj patyczki. No i co mamy tutaj?
Mamy tutaj kamień, więc postawmy sobie tutaj nasz stół rzemieślniczy. Weźmy kilofik, no i sobie skopmy tutaj nieco tego kamienia. Dobra, mamy już nawet postępy, jak sami widzicie. Ale to nie jest najważniejsze oczywiście w grze, w gameplayu. Sium, dobra. Dobra, trochę skopane. Chyba definitywnie zbliża się noc. Zmienię pokoi, bo długo tu nie jesteśmy. Ale dobra, zróbmy sobie jeszcze piecyk. Bierzemy nasz sprzęt. No dobra, mieczor się przyda. To też może. I dobra, lecimy. Nie ma tu jakichś mega modów. No są takie po prostu, żeby nam rozgrywkę ulepszyć. O właśnie jak Free Harvester, Harvest, no. Hogwart. Ładne shadersy. Patrzcie, tu niebo. It's beautiful. Dobra. Au. Trzeba sobie znaleźć miejsce, żeby oczywiście zamieszkać. To jest chyba podstawowa rzecz, zasada każdej gry, żeby mieć gdzie mieszkać. Każdego survivalu, przepraszam, nie gry. Więc tu jest jakaś polana. Dobra, myślę, że polana będzie git. Zresztą znacie mnie. Zawsze mieszkam na polanach. Chociaż nie zawsze. A no. Owce! Będziemy mieli łóżko! Owce, owce, owce! Pyk! Pyk, pyk. Dobra. Pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. A już mamy. Dobra, to zbierajmy sobie więcej może. 6 niech będzie. Jedna owca przeżyła. Weźmy sobie cyk. Księżycol. A tam słońce pięknie zachodzi. No dobra. Gdzie by mieć tu domek? Huh. Czy bardziej na płaskim terenie, czy na tutaj większym? Uuu. Uuu. Co to mi niebo migło? O, ładnie, ładnie. Tak tu mieć chatkę, albo tu wodospad i tu chatkę. No, no. Widzowie, widzowie. Dobra, póki co może pójdźmy sobie tu. I tak wiem, podejść do survivalów w moim kanałowym uniwersum było dużo. Pierw był Candycraft, który się nie odbył. Tak dokładnie, ale ładnie to wygląda. Potem był Była Mleczna Dolina, były jeszcze Survival 1.19 i tak, ponownie jesteśmy na wersji 1.19, ponieważ na 1.20 nie ma fajnych rzeczy, które są tutaj. Ale dobra. Tu chyba walniemy sobie domek. Na pewno tu będzie nasze pierwsze nocowanko. Dobra. Więc weźmy sobie tu crafting table. Weźmy sobie piecor. Ej, mega ładnie to wygląda, wow. Cyk, łóżeczko. I teraz zróbmy je na czerwono. Okej. Dobra, kładziemy łóżko, idziemy spać. Dobra, mamy dzień. Mamy moby, o nie. Dobra, Enderman się nie wkurzył. No i co by tu teraz porobić? Dobra. To może pójdźmy do kopalni. O, wiem, co chcę zrobić. Skrzynka. Skrzynia, skrzyniusia, skrzynkowa, skrzynkowana. Zium, zium, zium. Chociaż to się może przydać. To również. Bo to jedzonko, dobra. Zróbmy sobie jakiś... A, chwilka, tu jest coś kamiennego. Oh yes, oh yes, tu jest cave'ik. Au. O, mamy węgiel. Nie chcę zginąć. Pamiętacie chyba Mleczną Dolinę? Mleczna Dolina, coś wam to przypomina? Jeśli nie, no to będziecie mieli odnośnik tam w prawym, tam gdzie, nad mapą, o, nad minimapą. No. Fuck! Minecraft wakacje też były nieudane. Może byłyby i udane, gdyby nie to, że potem dostałem jednego moda, przez którego była cały czas noc. A potem stwierdziłem, że już walić, ale uwierzcie, ten tutaj survival będzie trwał. Dobra, mamy pochodnie, idziemy sobie z pochodniami w dół. <clears throat> Wungiel. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, szukamy żelaza. Fajnie, że jest tekstur pack na podświetlane rudy. Tam jest coś, tam jest żelazo, złoto. Żelazo, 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 żelazo. Żelazo. O! O! Nie! Nie mogę zginąć, ale są wciul ładne dźwięki. O, dobra.
Moja kuźwa pierwsza śmierć, ćwierć. Zróbmy sobie checkpointa w ogóle. No. Home. Kurde, home. Dobra, wróćmy tam. Bo moja śmierć była jaka była. Mamy pierwszą śmierć. Ajajaj, dobra. Aha. Fajnie wiedzieć, dobra, dobra. Tu jesteś. Kościaku jeden. Kościak. Dobra, wow. Ej, wygląda to ładnie. Ładnie to wygląda. Mamy żelazo, widzowie! Żelazio! Tu też jest żelazio, weźmy te żelazio. Sium. Jeśli lubicie żelazio, napiszcie żelazio. A przypnę wam serce, o nie, zombiak tu idzie. Fum. Creepersy. Creepersy. Coś tu jeszcze jest? Nie wiem, ale to jest bardzo duże miejsce. O nie, idzie do mnie. Lapis dla żuli. Okej. Okej, ała. Jest tu naprawdę mnóstwo, że... A, przecież tak złota nie wykopię. Łop, łapapa. O, woda. No, do góry umarłem. Nie chciałbym podzielić swój los i umrzeć tu. Szkielety strzelają. Już nie, to dobrze. <gasps> No way! Ej, nie, to już nie w tym odcinku, ale wow. Gorąca czekolada od Mortalcia, przepyszna. Dobra. Kolejne diaksy, słuchajcie. Nie no, musimy to opróżnić jak najszybciej, kurde. Dobra, dobra. Redstone, o nie, Edek, Edka nie chcemy. Szkielet, kościak. Napiszcie kościak. Nie wiem, wymyśliłem to słowo dzisiaj i tak jakoś weszło mi w mózg. Dobra. O, zielazio. O, zielazio. Razy dwa. Sium. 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 Wierzę, że wam się ta seria spodoba. Naprawdę, chcę włożyć w nie swoje całe serduszko. Chcę, żeby wam się podobała, żeby się fajnie oglądało. Nawet intro jest z tej serii. Tak myślę.
Mamy pierwszą śmierć. To niedobrze, widzowie. A te dźwięki, kurde. Creepy i ciekawe to jest. Ciekawe, bo są naprawdę ładne. Jeszcze wam podgłośniłem, dobra. Czy tu coś mamy? Chyba nie. Zium. Tam coś było, a to te pnącza. Obsydian nie, to nic nie ma, dobra. Spadamy stąd. Okej. Diaksiki. Oj, nawet nie wiem skąd. Kolejne diaksiki. Oj! Chyba umrzemy, widzowie. No, już umrzyjmy. Albo umrę z honorem. Druga śmierć, ale przynajmniej jesteśmy na zewnątrz. Przepalmy sobie żelazko. O, ale słońce daje. Może się shadery jeszcze zmieni, nie wiem. Póki co są chyba git. Dobra. No i mamy zielazio. A wy, jeśli chcecie drugi, to dłuższy odcinek, no to piszcie oczywiście w komentarzach, a taki się ukaże. Mega ładnie. Więc dziękuję za oglądanie, widzimy się w drugim odcinku z Minecraft Survivalu 1.20. Do zobaczenia, no i pa pa! Eluwina.